Witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik, to jest właśnie kolejny materiał z serii War Thunder. I tym razem rozegrałem bitwę na 10.7 za pomocą brytyjskiego drzewka. Tak więc pierwszy pojazd, jaki tutaj widzicie, jest to czołg podstawowy pod tytułem Challenger Mark II na 10.3. Boxer, pojazd eventowy, a dokładnie z tego eventu świątecznego, czyli pojazd lekki na 10.7, czołg podstawowy Chieftain Mark 10 na 9.0, pelotka Rapier na 9.7 i jeszcze śmigłowiec Wasp Mark 1 na 9.0, więc tak to się prezentuje. Ja mam tutaj dwie karty odpalone. Jedna karta 10% do punktów doświadczenia, druga karta 15% do monet. Tak więc miejmy nadzieję, że to będzie udana batalia. Jak to wyjdzie, to się okaże. Tak więc zapraszam do oglądania i rozpoczynamy pierwszą batalię w tym odcinku. Dobrze, czekamy, aż bitwę tutaj załaduje. Znaczy to będzie szybko, bo gram jako jedna nacja i to nie ta główna nacja, czyli właśnie Rosja, która jest po prostu wszechpotężna na tych tierach, a tylko dlatego, że ma Terminatora. No ale okej, tymczasem mamy mapę Wrocław. Nocna. O, jeszcze nocna bitwa. Cóż, macie szczęście, bo widzę, że w tym styczniu, a raczej w tym nowym roku to tak na bogato zaczyna War Thundera, mianowicie kolejny materiał z nocną bitwą, co w tamtym roku, czy raczej w poprzednim roku, to był właśnie problem, bo ciężko było uzyskać właśnie nocne bitwy, tak? A teraz? Teraz jest inaczej. A więc tak, no, Rosja po przeciwnej stronie i tylko Rosja. Niestety, prawdopodobnie będzie to mała bitwa. I kolejna sprawa, nie jadę prosto na punkt, bo to jest dla mnie zabójstwo, bo wiem, a raczej się spodziewam, co spotkam, mianowicie Terminatora. Z Terminatorem jest o tyle taki tutaj problem, ja jego mogę łatwo, to znaczy no, łatwo. Mogę jakkolwiek skutecznie zniszczyć tylko, no od boku, no niby od przodu mogę, ale oj, to będzie bardzo, bardzo ryzykowne. Dlatego, jak widzicie, ja flankuję. Bardzo mocno będę flankował. Mniej więcej wiem, gdzie jadę. Mam nadzieję, że nikt z przeciwnego teamu o tym samym nie pomyśli. Bo jeśli ktoś o tym pomyśli, no to... No to co? No zginę, no. Co tu więcej mówić? Zginę i tyle. O! Okej, mam opony uszkodzone, nic nie szkodzi. Jakoś tam jedziemy. Widzę, że Rap też ze mną. Nie wiem, co w Rap strzelił, ale coś strzelił. Na pewno on chyba próbuje nas pokazać tutaj, bo nie wiem, co on strzela. A, śmigłowiec.
A to zobaczymy, czego trafię. Straciłem spajka. Tam coś było. Pojazd lekki, okej. Pytanie tylko, co jest na punkcie. A na pewno nie obiekt, przepraszam bardzo. Dobra, tutaj trochę postoję. Może mi coś tutaj wyjedzie. A zwrócę, zobaczę tutaj. Mam na coś przestrzał? Na Tunguskę chociaż? Nie mam. Wiecie, ja bym szturmował na ten punkt, ale jest gdzieś tam obiekt, prawda? Ja się boję właśnie tego obiekta. No, tutaj nic się nie respi. Wiecie co, zróbmy inaczej to. Ja jeszcze bardziej zmienię pozycję. Mam nadzieję, że teraz nic mnie w tyłek nie walnie. No, ale tak jak mówiłem wcześniej, ja będę flankował. I to bardzo ostro flankował. Więc może ja coś w ogóle tutaj spotkam, nie wiem, zobaczymy. Skręcamy. Tam dalej nic nie widzę. Coś jeszcze jest na punkcie? Nie, nie ma. Dobra, czyli ten 2S38 pewnie się zespi się zaraz. Dlatego ja czekam.
Jak nic nie będzie się tutaj dziać, a z tego widzę, że nic się nie dzieje. Wiecie co, ja zmieniam pozycję, bo to trochę przesada. Myślałem, że cokolwiek będzie, na przykład ta Tunguska. Ja nie wiem, co się stało z tą Tunguską, ale widzę, że ta Tunguska pojechała do przodu najwyraźniej. Wracam na punkt. Nie, dalej 0, 0. Coś jest na punkcie, tylko nie wiem co. I tego właśnie się boję. Okej. Teraz albo nigdy, ktoś się mówi. Coś jeszcze do mnie podjeżdża. Dobra, udało mi się. Wow. Nie wiem jak. Ale się udało. I to się liczy. Ja może sobie odładuję amunicję przez ten czas. Uciekam.
Chociaż rakietę sobie odładowałem. Jedną. Zmieniałem pozycję. No, niestety dostałem. Ale on też dostał, chociaż zbiornik paliwa i kierowcę. Biorę Challengera. I szybko jedziemy, w miarę możliwości. No i coś wjechało na punkt. Tamten Turms to na pewno już sobie odnowił załogę do tego czasu. Szkoda, że jeszcze ja nic tutaj nie widzę. Znalazłem. Zniszczony. Mamy go. No, ładnie, ładnie, ładnie. Bardzo ładnie idzie. Dobra, ty tam się naprawiasz, to się naprawiaj. Ja zmieniam pozycję. Pytanie, czy coś tędy będzie jechać. Tylko dwóch zostało. O! Okej, to tylko Stormy. To tylko Stormy.
Okej. Złapali go. Jak? Przeżyję przed przyjazdem tamtego? Tak, przeżyję. Dobra. Okej, wygrana. Pierwsza batalia wygrana. Tak więc rozpoczynamy kolejną batalię. O! Nie zdążyłem odpalić karty. Dobra, nieważne. Linia. Francuska linia. No dobra, boksera używam. Ojej, ale mnie czkawka męczy, masakra. No ale dobra. Zaraz sobie to ogarniemy. No to co, na dobry początek oczywiście bokser, tak. Co dalej będzie, to się okaże. Na razie jedziemy do przodu. A właśnie, na razie jedziemy do przodu. Rosja i Francja, bo jest Holandia, to znaczy, że jest francuskie drzewko po przeciwnej stronie. No dobra. To zobaczymy, jak to wyjdzie. Helikopter? Razy dwa. Ciekawe.
Leopard. Ten został zniszczony. Co z tym na dole? Dostałem od tyłu. A nic. A, bo tutaj jesteś, wow. A nic. Czołg, to znaczy jeszcze raz bokser. I jedziemy. Wiecie co, ja chyba pojadę na punkt A. Chyba właśnie ja tak to zrobię. No. Tak więc ja powoli jadę do przodu. Co dalej będzie, to się okaże. Nie wiem, co się stało z moimi... O, no i pięknie. Mamy go. Helikoptery? O kurczę, serio? Znowu to coś? Nie, to jest to. No nic nie zrobię. Nic na to już nie poradzę. Biorę Challengera. No wiecie co, chyba to będzie przegrana, patrząc na to, co się dzieje z moim teamem. No nic. Nic na to nie poradzę.
Okej. Fajny bug. Pytanie, czy ten Terminator jedzie tutaj? No, dobre pytanie. Tak. To jest najbardziej bullshit gra. Wow. Ciekawe. Nic ci nie zrobiłem po boku. Bo wszystko to pochłania w magiczny sposób. IPDS-a na blisko. O tak. Nawet ci w to nic nie zrobiłem. To ja sobie robię, że jeszcze drugi... A, jeszcze drugi by Terminator. Cholera jasna, drzewa mnie jeszcze zasłaniają, wszystko mnie zasłania. Zaraz rufę stracę i po tyle będzie. Nawet w to cię nie przybija. Dobra, w końcu mam cię, wow. Naprawdę masakra jest tym pojazdem, masakra. No dobra, udało się. Ale ledwo.
No to tak, to ja powoli wjeżdżam na punkt. I tyle. Co dalej będzie, to się okaże. No bo czekamy na przejęcie strefy. Strefa przejęta. Nic nie ma. Żeby coś nawet... Nic tutaj nie przejeżdżało. O dziwo, nie wiem jakim cudem. O! Co to jest? Jakiś kołowiec. Vectra? Jaguar? Vectra, okej. Dobra, mamy kolejne przejęcie strefy.
Strefa przejęta. O, nasza bomba atomowa. Okej. A to raczej to już wygramy. Chociaż mówiłem wcześniej, że to będzie przegrana, ale jednak się myliłem. I dobrze, że się myliłem. Bardzo dobrze. Nic, nic, nic. Gucio. O, coś strzeliło. 2S38. Dostał.
Target destroyed. Armor piercing loaded.
A, jeszcze się załatwi się. Ciekawe. No i co, wygrana. Tak więc udało nam się, mamy drugą wygraną pod rząd. I tym dobrym akcentem będę mógł zakończyć ten materiał. Dobrze. O! Zbadałem pojazd, ale nie stać mnie. XD. No dobra, tak więc ja sobie będę badał następny pojazd i to może będzie Stormer. To jest jedna sprawa, druga sprawa tutaj. Dobra, w takim razie ja kończę ten materiał. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. A jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz komentarz. A jeśli ci się spodobał ten kanał, to zostaw tutaj suba oraz dzwoneczek. Także trzymajcie się i do następnego. Także do zobaczenia. Cześć.